Dzień dobry, kolejny odcinek serii z gry Bleach Training 2. Dlaczego to wygląda wszystko tak dobrze? Otóż przestałem korzystać już z upscalowania AI, a przerzuciłem się na desktopowy emulator Ruffle. To było bardzo proste, korzysta się z tego praktycznie w identyczny sposób jak z desktopowego Flasha, po prostu przerzuca się plik, ewentualnie można bezpośrednio wybrać po prostu uruchomienie pliku gry przez ów aplikację, więc pełna dowolność, przynajmniej na Windowsie. No, w tym wypadku konkretnie 11, nie testowałem tego na jakichś wcześniejszych wersjach systemu, podejrzewam, że już na 7 nie będzie to działać tak samo jak wcześniejsze desktopowe, prawda, wersje Flasha. Natomiast no tutaj póki co działa i tak jak widać domyślnie już przede wszystkim gra jest w cudzysłowie rozciągnięta wektorowo. Dzięki czemu, no jako że to jest grafika wektorowa, przynajmniej część tej grafiki, wszystko wygląda dużo lepiej, ponieważ w cudzysłowie na wektorach jest to właśnie rozciągnięte, tak? No bo same wektory odpowiadają za jakby obliczenia, tak? Takie powiedzmy programistyczno-matematyczne, ale dlatego mówię, że rozciągnięte wektory w cudzysłowie. W każdym razie grafika teraz wygląda fenomenalnie, nie jest to pełne Full HD, jak zresztą widać, ale to z tego powodu, że musiałbym też tutaj to nagrywać przy użyciu full screena i też nie widzieć podglądu na bieżąco, paska Windowsa, paska aplikacji i tak dalej. Nie lubię w ten sposób grać, raczej lubię właśnie mieć gdzieś tam to powiedzmy wyodrębnione jakieś tam mniejsze czy większe okno, stąd też będziemy grać w taki sposób, ale i tak raczej wydaje się, że grafika naprawdę teraz wygląda fenomenalnie. Mała też konfiguracja tutaj nastąpiła, musiałem z bodajże OpenGL-a skorzystać, bo jakaś inna użyta biblioteka, możliwe, że to był jakiś DirectX albo Vulkan, czy też jakaś inna, tutaj nie sprawdzałem tego dokładnie, w każdym razie lagowała, więc przerzuciłem się na OpenGL, lekko tam pozmieniałem parę rzeczy, ale głównie to była taka kluczowa zmiana i teraz wszystko wydaje się, że działa płynnie. Przechodzimy do gameplaya, bo przede wszystkim chciałbym sprawdzić stabilność. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać ze stabilnością. Póki co ograniczyłem, postarałem się, że tak <laughs> powiem, jak najbardziej ograniczyć lagi, prawda? Oj, tutaj ciężko będzie, tak szczerze, bez potionków. Chociaż chwilkę, czy ja mogę skorzystać tutaj z tego transportu, żeby było szybciej? Zaraz zobaczymy. Chyba tutaj będzie sklep. Nie, tutaj też nie ma sklepu. Tutaj będzie świetnie.
Niestety to mogliście też zobaczyć już we wcześniejszym odcinku. Niestety znowu zgliczowały się pieniążki. Nie zwróciłem uwagi na jakąś zgliczowaną cenę, prawda, jednego z przedmiotów, które sprzedawałem. No cóż, mówi się trudno, żyje się dalej, prawda? Muszę to zobaczyć, czy tutaj mi się w ogóle wbija tak naprawdę level na itemach. 40-21, postaram się zapamiętać, chociaż z moją pamięcią jest różnie, jak wiadomo. Niestety nie nabijają się tutaj przedmioty. Więc nie jest to, powiedzmy, najoptymalniejsze, aby tutaj na ten moment przynajmniej expić. Z tego powodu raczej będę dalej expił na Shinigami, co też powoduje, że no dają one zdecydowanie mniej, prawda, levela. Natomiast pozwalają na levelowanie również broni, tak? Co jest tutaj akurat na ten moment przynajmniej kluczowe dla mnie. Zobaczymy też w ogóle z jednego spotu, ile tak naprawdę tutaj dostaję tego doświadczenia. 50, 32.
Po 2%, tak, przynajmniej, czyli wyjdzie z pół procent około, bo to jest pewnie tak przybliżone, ale 0,5% z jednego moba. Pytanie tylko, czy to, że tak powiem, zostanie, czy też będzie spadać, tak? Bo tego wcześniej nie testowałem chyba. Natomiast wydaje się, że na ten moment takiego ogólnego zwiększenia mocy postaci, no chyba najoptymalniej będzie jednak tutaj mimo wszystko expić. Też te latające duże hollowy mają niestety taką tendencję do no, częstego pokonywania, tak? Jednak jeszcze tutaj mojej postaci na tym etapie. Z tego też powodu raczej nie jest zasadne, żeby na nich expić, bo często może dochodzić do sytuacji, gdzie po prostu nie będzie to właśnie z tego powodu opłacalne, tak? Bo przy jakimś po prostu podejściu nagle już będę pod koniec poziomu i stracę, tak? Znaczną część, czy też nawet całość doświadczenia na danym levelu, tak? Więc to raczej nie jest, powiedziałbym, optymalne. Natomiast jeśli tutaj troszeczkę podleweluję i też ten ekwipunek będzie mocniejszy, to może wtedy dopiero będzie można przejść już na te kolejne moby i przez jakiś czas nie levelować ekwipunku, tak? Ale z drugiej strony no, będę dostawał więcej expa po prostu na level, tak? No tylko, że żeby to miało sens, to wydaje mi się, że raczej na ten moment przynajmniej powinienem mieć mocniejszą tą postać, tak? Żeby to się faktycznie opłacało, bo teraz tak naprawdę dostając tam dość duże obrażenia, no to wydaje mi się, że to się nie opłaca. Po prostu już tutaj jeszcze do tego dochodzi kwestia dokupowania stale potionu, zwłaszcza że tutaj ta gra jest niestety zbugowana pod wieloma względami, na przykład tak jak przed chwilą zresztą było widać, no nie jestem w stanie, prawda, kupić iluś tam staków przedmiotów, tak, wiem, mogę tylko jeden. Tak, więc zdecydowanie HP. I wracając jeszcze do emulatora, co ciekawe, save'y i tak dalej, no tak jak zresztą widać, no działają, tak są w pełni kompatybilne z tym, co było na Flashu, tak? Więc to też jest bardzo dobre, bo też można sobie to w updacie przerzucić. Co prawda w innym miejscu jest lokalizacja save'ów, jakby udostępnianych obiektów, tak? W których właśnie są zapisywane save'y zazwyczaj we Flashu. Ta lokalizacja jest inna, natomiast też nie trudno było ją znaleźć i no po prostu wystarczyło tam zamienić, prawda, Ten plik sol. Od razu sobie przetestuję, jak tutaj wygląda exp. Może jeszcze tego fragmentu nie będę przyspieszał. 3,84. No zobaczmy. Tak, no cały czas dają po 2%, czyli jakieś 0,5% per mob. Wydaje się to dość sensowne. Czyli na każdy poziom trzeba właściwie ich po prostu 200, tak, unicestwić i to jest absolutnie wystarczające.